Dzisiaj będzie o niezwykłym człowieku, który chociaż ma niewolników, to się o nich troszczy i posyła do Pana Jezusa, żeby zaradzili im cierpieniu, ich cierpieniom. A konkretnie wobec jednego jego postawa jest tak pełna miłości. Będzie też dzisiaj o różnych ważnych rzeczach dotyczących pierwszych wieków chrześcijaństwa. Dotkniemy sobie także dyscypliny arkani, spotkań, może domus ecclesiae i, i, i te zgromadzenia w kontekście tego, co działo się w domach pierwszych chrześcijan w kluczu celebracji zostawimy, ale na pewno na koniec odpowiemy sobie na ważne pytanie w Eucharystii, czy mówimy Panie, nie jestem godzien, czy godna, kiedy na przykład cały Kościół kobiet, a ksiądz odprawia mszę świętą. Jak to powinno być prawidłowo? Oczywiście najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu, przychodzimy do Ciebie dzisiaj, bo Ty jesteś godny przyjąć wszelką cześć, chwałę i uwielbienie. A my dzisiaj będziemy patrzeć na setnika, który uczy nas, co to znaczy ufać Twojemu Słowu. W naszych rozważaniach, w codziennym czytaniu słowa z Katechizmu Kościoła Katolickiego mamy punkt czterysta czterdziesty dziewiąty, a brzmi on tak. Przypisując Jezusowi boski tytuł Pana, pierwsze wyznanie wiary Kościoła od początku stwierdzają, jest to Dzieje Apostolskie dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, że moc, cześć i chwała należne Bogu Ojcu przysługują także Jezusowi. Rzymian dziewięć, pięć, Tytusa dwa, trzynaście, Apokalipsa pięć, trzynaście. Ponieważ istnieje On w postaci Bożej, Filipian dwa, sześć, a Ojciec potwierdził panowanie Jezusa, wskrzeszając Go z martwych i wywyższając Go w swojej chwale. Rzymian dziesięć, dziewięć, pierwszy Koryntian dwanaście, trzy, Filipian dwa, dziewięć, jedenaście. Dziękujemy Ci, Panie, za to. Amen. Posłuchajmy nieco dłuższego fragmentu z dzisiejszej Ewangelii. Skoro wypełnił wszystkie słowa Jego do uszu ludu, wszedł do Kafarnaum. Setnika zaś pewnego niewolnik źle mający się miał umierać, który był mu cenny. Usłyszawszy zaś o Jezusie, wysłał do niego starszych Judejczyków, prosząc go, żeby przyszedłszy uratował niewolnika jego. Zaś przybywszy do Jezusa, prosili go gorliwie, mówiąc, że godzien jest, żebyś mu uczynił to. Miłuje bowiem naród nasz i synagogę sam wybudował nam.
Zaś Jezus wyruszył z nimi. Już zaś gdy on niedaleko był oddalony od domu, posłał nie przyjaciół setnik, mówiąc mu: Panie, nie trudź się, nie bowiem wart jestem, aby pod dach mój wszedłeś. Dlatego ani mnie samego uznałem za godnego do ciebie przyjść, ale powiedz słowem, niech zostanie uleczony sługa mój. I bowiem ja, człowiek, jestem pod władzą, rozmieszczony, umieszczony, mający pod sobą żołnierzy i mówię temu ruszaj i wyrusza. I innemu przychodź i przychodzi. I niewolnikowi memu uczyń to i czyni. Usłyszawszy zaś to, Jezus zdziwił się nim i zwróciwszy się do towarzyszącego mu tłumu rzekł: mówię wam, nawet nie w Izraelu taką wiarę znalazłem. I wróciwszy do domu posłani, znaleźli niewolnika będącego zdrowym. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No nieco dłuższy fragment i może, może nas szokować to, że właściwie Jezus nie uwalnia niewolnika z jego niewoli, bo to interlinearne, bardzo, bardzo konkretne tłumaczenie pokazuje, że ten niewolnik został dalej niewolnikiem, pomimo tego, że został uzdrowiony. A przecież w czwartym rozdziale Ewangelii, tej samej Ewangelii Łukasza czytamy, że Jezus przyszedł dawać wolność uwięzionym, więc o jaką wolność chodzi? Od razu nas to skłania do odpowiedzi, że nie chodzi tutaj o wolność, w której niewolnicy staną się wolni, choć także w ten sposób to było interpretowane, że zostaną wyzwoleni spod prawa swoich panów, ale tu chodziło znacznie coś głębszego, głębszą wolność. Ta wolność, o którą chodzi Jezusowi, to jest wolność, która jest w nas, której nikt nie może nam w żaden sposób odebrać. To jest tak, że ksiądz Michał Olszewski, będąc w więzieniu, może być całkowicie wolny. Oczywiście modlimy się za niego w kontekście tego wszystkiego, co się dzieje, no bo wydaje się, że wymiar kary jest nieadekwatny do, jeżeli nawet byłoby jakieś zawinienie, bo jest tam przecież postawiony teraz zarzut, to, no to jest to jakieś nieporozumienie. Zabójca wychodzi na wolność, to mamy przecież takie sytuacje, wystarczy zobaczyć.
A ksiądz, który, któremu postawiono zarzuty dotyczące, nawet jeżeli zmarnował jakieś pieniądze, bo już mówię o najgorszej kwestii, przez dziewięć miesięcy przebywa w areszcie. To jest po prostu nieporozumienie. Natomiast to wcale nie oznacza, że ksiądz Michał Olszewski musi być w tym areszcie e, niewolnikiem. On może być całkowicie wolny, jeżeli jego serce jest wolne. I do takiej wolności jakby zaprasza nas Jezus. Gdziekolwiek będziemy, jeśli jesteśmy w takiej relacji do wszystkiego, jakiej Jezus chce nas uczyć relacji, będziemy wolni, nawet jeżeli będziemy więzieni. Ale myślę, że ważną, ważnym słowem, bo tak zaczęliśmy od Ewangelii, jest także pokazanie, jaką moc ma słowo Jezusa. Setnik to rozpoznał. Posłał swoich ludzi, żeby oni ze słowem przyszli i na słowo Jezusa niech się stanie. I my, wiecie, nie posyłamy swoich ludzi do Jezusa, żeby przynieśli słowo. Może trzeba to zacząć robić. Poślij do Jezusa swoich ludzi, żeby przynieśli ci słowo. A bo to słowo ma moc uzdrowienia, ma moc nawet wskrzeszenia, ma moc. E, no przecież przez słowo Bóg stworzył świat. E, I dlatego tak wiele dzieł rozpoczęło się na słowo Jezusa. Jeżeli my będziemy potrafili rozpoznać, jakie słowa Bóg do nas kieruje, to będziemy też potrafili podjąć to, co Jezus mówi, jako coś, co jest nam ofiarowane i zadane. Natomiast jeśli idziemy do pierwszego fragmentu z listu do Koryntian, to jest od świętego Pawła, który, bo to zaczyna się to on przede wszystkim od pouczeń w kontekście schodzenia się nie na, na to, by stawać się lepszymi ludźmi, tylko gorszymi. Mówi o wspólnych spotkaniach, o, o Eucharystii. I to jest ciekawe. Zresztą Paweł już wtedy widzi takie rozdarcia pomiędzy tymi, którzy, którzy są w Kościele. On w tym fragmencie mówi o sporach i tłumaczy, że muszą być rozdarcia, żeby się okazało, kto jest wypróbowany.
Tak więc, gdy, jak mówi święty Paweł, mamy się zbierać na spożywanie Wieczerzy Pańskiej, no mamy, mamy mieć po prostu pewne rzeczy poukładane już. One zupełnie inaczej wyglądają teraz niż wyglądały te dwa tysiące lat temu. Wtedy problem było, że oni się zabierali najpierw do własnego jedzenia. Inni byli głodni w tym czasie. Czasem, czasem się zdarzało, że ktoś był nietrzeźwy. I Paweł to piętnuje, to napomina, czyż nie macie domów, żeby tam jeść i pić i żeby, żeby nie, nie znieważać Kościoła Bożego i, i nie zawstydzać tych, którzy, którzy nic nie mają. I, i, i nie chwali ta, tego, tej społeczności. Ale jednocześnie odnosi się do słów, które potem czytamy w Ewangelii. W tym pierwszym czytaniu słyszymy słowa, że, że otrzymał od Pana Jezusa to, co przekazał, że tej nocy, której Pan Jezus został wydany, wziął chleb, dzięki uczyniwszy, połamał, rzekł, to jest ciało moje, które za was jest wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc, ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie na moją pamiątkę. E, Więc te spotkania na Eucharystii, one były znane, oprócz, oprócz tego, że były objęte dyscypliną arkani, z samego faktu tego, że niewtajemniczeni nie mogli w, w tym uczestniczyć, mogli co najwyżej słuchać słowa, ale potem musieli wyjść z, takiego, z takiej mszy świętej, to Paweł porządkuje pewne rzeczy. Oczywiście, gdybyśmy się zagłębili w tajemnicę Arkani, to, to potężny wykład można zrobić na temat tego, dlaczego tak bardzo było to wszystko poukrywane, dlaczego też pierwsi chrześcijanie byli posądzani, że na ołtarzu składają dzieci i zabijają je, jedząc krew. Tam jest bardzo dużo wątków. No, świat tak, a nie inaczej postrzegał chrześcijan, bo oni się z tym nie obnosili. Oni pewnych rzeczy też nie pokazywali, jak to wszystko przebiega. Kiedy weźmiemy starożytne pisma z tamtego czasu, to rzeczywiście jest to dość ciekawy temat. No i Paweł to kończy: ilekroć bowiem spożywacie ten chleb i pijecie kielich, śmierć Pana głosicie, aż przyjdzie. Tak więc zbierajcie się, aby spożywać wieczerzę. Gdy zbieracie się, by spożywać wieczerzę, poczekajcie jedni na drugich. To jest mm, może dwie myśli tylko jeszcze do tego, bo już długo gadam. Pierwsza to jest taka, że celebracja jest głoszeniem śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa. Czyli yy, ci, którzy są wtajemniczeni, oni są umacniani przez to, że sam fakt celebracji umacnia. To jest jakby jedna rzecz. A druga rzecz, Bardzo mocno to wybrzmiewa w drodze neokatechumenalnej, kiedy jedni na drugich czekają i tam nie ma pośpiechu z rozpoczęciem Eucharystii, co czasami rzeczywiście w niektórych z kolei wyzwala demony, bo ile można czekać, żeby rozpocząć. Dopiero potem, słuchajcie, przechodzimy do, do psalmu, psalmu czterdziestego. Nie chciałeś ofiary krwawej, ani płodów ziemi, lecz otworzyłeś mi uszy, nie żądałeś całopalenia i ofiary za grzechy. Z Twojej księgi jest to mnie napisane. Głosiłem Twoją sprawiedliwość w wielkim zgromadzeniu. Niech się radują, weselą w Tobie, pragną Twe, ci wszyscy, którzy pragną Twojej pomocy. No to jest wszystko w kontekście także y, czytania Eucha, Eucharystii, czytania, powtarzam, Eucharystii przy przeżywaniu jej. E, zupełnie już tylko kilka słów y, do powiedzenia y, w odpowiedzi na pytanie, które na koniec jakby zostawiłem. I to jest pytanie dość proste i krótkie do wytłumaczenia w Eucharystii, nawet wtedy, jak jest większość, bo pasuje mi to po prostu ta, to pytanie, odpowiedź na to pytanie do tej Ewangelii dzisiejszej, więc dlatego z tego korzystam. Jak prawidłowo powinno się odpowiadać, kiedy odpowiadamy tymi słowami z dzisiejszej Ewangelii Setnika? Panie, nie jestem godzien czy godna, bo na przykład jakaś osoba to, to kobieta. Więc my przez fakt cyta, cytowania tego fragmentu, który wypowiedział setnik, zapraszając Jezusa, nie zmieniamy formy, nie zmieniamy na rodzaj żeński tej wypowiedzi, tylko, tylko jakby wypowiadamy słowami setnika. Więc nawet jeśli ktoś jest kobietą, no to wypowiada te słowa w formie męskiej. Panie, nie jestem godny, abyś przyszedł do mnie. No dobra, dzisiaj chyba tyle. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy, zobaczcie, co jest w opisie. A, już w ubiegłym tygodniu miałem to zrobić. Nie podziękowałem wam za modlitwę, za naszą kontrolę w fundacji, która, która trwała. No, teraz, teraz są kolejne etapy tej kontroli. Jak będę mógł coś więcej powiedzieć, to wam po prostu powiem.